Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska. Dzisiaj w temacie centralizacji szpitali, pomysłów rządu w tym temacie. Witam wicemarszałka Sejmu pana Piotra Zgorzelskiego, starostę płockiego pana Mariusza Bieńka, czyli osobę odpowiedzialną za prowadzenie szpitali, nadzór nad nimi w organach powiatowych oraz posła Krzysztofa Paszyka. I bardzo proszę pana marszałka o zabranie głosu.
Czy z nami leci pilot? Pytanie to jest, proszę Państwa, cały czas jak najbardziej aktualne. Wiąże się z nim oczywiście pytanie także o strategię. Strategię Narodowego Programu Szczepień, która w istocie jest strategią pustą. Strategią, która nie ma rozwiązań najważniejszych spraw dla Polaków, jakim jest zdrowie. I choć trzeba odnotować z satysfakcją i nadzieją otwarcie szkół w segmencie 1-3, bo wszyscy wiemy, że akurat transmisja wirusa u dzieci w tym wieku jest najmniejsza, to oczywiście zaraz narzuca się pytanie, dlaczego jeżeli był plan, aby dzieci przyszły do szkoły, nie zaszczepiono nauczycieli, którzy oczywiście mogą się najzwyczajniej w świecie bać, że przyniosą tego wirusa ze szkoły do domu. Pytania, które otrzymujemy od samorządowców, to pytania o zorganizowanie pracy szkoły, co nie jest takie proste, kiedy dowiadują się na 24 godziny przed otwarciem, że muszą tę pracę zorganizować. Dzisiaj oprócz spraw związanych z pójściem dzieci do szkoły, polskie samorządy niepokoją się o to, czy są nadal jeszcze istotnym segmentem państwa, który się bardzo mocno domaga włączyć do akcji Narodowego Programu Szczepień, czy samorządy nadal uważane są jako wróg ideologiczny. Bo jeżeli dzisiaj słyszymy, że powoływane są przy Ministerstwie Zdrowia zespoły, które mają doprowadzić do centralizacji służby zdrowia, a de facto odebrania samorządom powiatowym zarządzania polskimi szpitalami, to jest pytanie o filozofię państwa. Czy chcemy włączyć powiaty, a wraz z nimi 450 szpitali do akcji szczepień i powiększyć ilość punktów? Czy chcemy, nie ufając polskim samorządom, zabrać szpitale często już po restrukturyzacji, po programach naprawczych, często bardzo dobrze funkcjonujące i pozbawić samorządów powiatowych tego istotnego elementu zarządzania wspólnotą powiatową.
To są bardzo istotne pytania. Dlatego też dzisiaj z nami są samorządowcy i parlamentarzyści, którzy mają w swojej drodze publicznej także bardzo ważne epizody samorządowe. Bo Polskie Stronnictwo Ludowe, Koalicja Polska to ugrupowanie samorządowe. Czy chcemy wspólnie walczyć z COVID-em, czy chcemy scentralizować tą walkę i polec? Takie jest dzisiaj podstawowe pytanie.
Bardzo dziękuję panu marszałkowi. O zabranie głosu proszę starostę płockiego, pana Mariusza Bieńka.
Szanowni Państwo, nie tylko jako starosta Płocki zabieram tu głos, ale również jako członek zarządu Związku Powiatów Polskich i chcę powiedzieć, że w ubiegłym tygodniu składaliśmy propozycję włączenia się w cały proces szczepienia Polaków, jeśli chodzi o COVID-19. Nasze słowa i propozycje to jak groch rzucany o ścianę. Nie trafiły na żaden ten grunt podatny. A kilka dni po tym otrzymujemy informację, że przy Ministerstwie Zdrowia pojawiła się grupa robocza, której celem jest przygotowanie procesu restrukturyzacji szpitali powiatowych. Na dzisiaj to 290 szpitali, które podlegają powiatom, które przez 20 lat były modernizowane, restrukturyzowane przez ich właścicieli i świadczyły najważniejszą rolę, jeśli chodzi o Polskę powiatową i świadczenie usług zdrowotnych na tym terenie. Celem tego zespołu w naszej ocenie jest przede wszystkim pozbawienie powiatów prawa własności do tych szpitali i scentralizowanie ich na rzecz przede wszystkim Ministerstwa Zdrowia, przeciwko czemu jesteśmy i rękoma, i nogami. Sprzeciwiamy się takiemu planowi, takim działaniom, ponieważ głównym źródłem jakby pokazującym to, czemu ministerstwo robi takie działania, a inne, są prezentowane wyniki finansowe tych szpitali. Wyniki w naszej ocenie nieadekwatne co do wniosków, ponieważ powiatowe szpitale przez ostatnie lata były inwestowane nie tylko przez same organy prowadzące, ale również gro środków europejskich. Zostały zmodernizowane, doprowadzone do stanu bardzo nowoczesnego, a dzisiaj w sytuacji, kiedy w najmniejszej miejscowości mamy do czynienia z ogromnym zakażeniem COVID-em, nie móc wpływać na zakres prac takiego szpitala, to znaczy nie móc świadczyć i pomagać chorym ludziom. 4,3 PKB to niezmienna ilość pieniędzy, jaka jest przeznaczana na ochronę zdrowia w tym kraju, ale nikt do tej pory nie pokusił się, aby sprawdzić, jak realnie te pieniądze dzisiaj są i jaka jest ich siła nabywcza przy rosnących kosztach. To pokazuje, że powiatowe szpitale, pomimo właśnie drastycznego wzrostu kosztów codziennego funkcjonowania, tak czy inaczej potrafią sobie radzić z tym, do czego zostały powołane i lokalne samorządy bardzo dobrze w naszej ocenie z tej roli się wywiązują. Dzisiaj próbuje się właśnie pod takimi fałszywymi, przekłamanymi analizami finansowymi pokazać, że ich stan zadłużania czy powiedzmy problemów finansowych się pogłębia, stąd potrzebna jest działalność organów wyższej instancji. Potrzebne jest przede wszystkim zwiększenie finansowania dla tych szpitali, bo to jest jedyne, co jest potrzebne i to jest źródło problemu.
To jest raz. I dwa, domagamy się również tego, aby do składu grupy roboczej, która została powołana przy Ministerstwie Zdrowia, zostali włączeni ci, którzy są najbardziej zainteresowani, czyli samorządowcy, starostowie, członkowie zarządów tych starostw i przede wszystkim przedstawiciele tych szpitali. A w grupie roboczej, która została powołana, nie ma tam nawet jednej osoby, to jest tylko i wyłącznie przedstawicielstwo Ministerstwa Zdrowia, przedstawicielstwo Narodowego Funduszu i instytucji powiązanych z bezpośrednio budżetem państwa, a nie ma nikogo, kto reprezentowałby tych, których to najbardziej będzie dotyczyło. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu staroście. O głos poproszę pana posła Krzysztofa Paszyka.
Szanowni Państwo, PiS widać żyje resentymentem do wszystkiego tego, co państwowe. Ja bym chciał uzmysłowić Państwu, opinii publicznej, z czym tak naprawdę będzie wiązało się centralizowanie szpitali powiatowych, ich upaństwowienie. Otóż stawką tu jest nic innego jak dostęp do podstawowej opieki zdrowotnej. Przy utrzymaniu dotychczasowej sieci szpitali samorządowych ten dostęp, można powiedzieć, dla mieszkańca Polski lokalnej jest na wyciągnięcie ręki. To jest 5, 10, najwyżej 15 kilometrów. Jeśli pozwolimy PiS-owi zabrać się za majstrowanie przy tej obowiązującej sieci, to zrobi się 30, 60, a może 100 kilometrów. I oto tak naprawdę dzisiaj jest stawka. Warto to dzisiaj mieszkańcom tej Polski lokalnej, która jest taka ważna dla przedstawicieli PiS-u przed wyborami, ale potem widać, to jest kolejne działanie, które pokazuje, że po wyborach myślenie przychodzi zupełnie skądinąd. Więc upominamy się o komfort, o dostępność do opieki zdrowotnej dzisiaj stanowczo protestując przeciwko majstrowaniu przy dotychczasowej sieci szpitali samorządowych, szpitali prowadzonych przez powiaty, tak jak pan starosta powiedział, nie szczędzących nakładów sił i środków, aby je profesjonalizować, dostosowywać do realnych potrzeb. Tak jak powiedziałem, czasy państwowego już słusznie minęły i to dawno temu. Przestrzegamy Prawo i Sprawiedliwość przed wracaniem do tych standardów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Widzę, że są pytania. Pana redaktora Ciepa, bardzo proszę.
Dariusz Ociepa, Polsat. Rektor Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego odmówił podania się do dymisji. Mówi o bezprecedensowym manipulowaniu opinią publiczną przez ministra zdrowia. Jaka jest Państwa opinia w tej sprawie?
Rektor Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego podjął taką decyzję, jaką mógł podjąć. Nie ma jakiejkolwiek podległości Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego pod pana ministra zdrowia, który najpierw niech wzywa do dymisji tych wszystkich swoich poprzedników, którzy jeszcze nie odpowiedzieli za sprawę respiratorów, maseczek. Tutaj jakoś pan minister zdrowia nie jest wyrywny.
Czy panów zdaniem sprawa ze szczepieniami poza kolejnością jest w tej chwili już zamknięta?
Naszym zdaniem dużo ważniejsza jest sprawa 30 kilku milionów Polaków niezaszczepionych niż 18 Polaków zaszczepionych. Ważniejsza jest też sprawa niszczących się i walających po korytarzach, po śmietnikach szczepionek, które powinny być wykorzystane, a nie są. To są ważniejsze problemy.
Dodam, panie redaktorze, nie może nikt moralności innych oceniać, jeśli sam jest z moralnością na bakier.
Bardzo dziękuję. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie Państwu dziękuję.